Cześć! Dzisiaj będzie o czasie perfect. Ale o którym czasie perfect? Każdym. O perfektach mówiłem już całkiem sporo. Właściwie to mówiłem już tak dużo, że można by się zacząć zastanawiać, czy na pewno zostało jeszcze coś do powiedzenia. Zostało. Tak myślę. Na początek dość ważne pytanie, które być może gdzieś tam dzwoni z tyłu waszych głów, a na które nie zdarzyło mi się chyba jeszcze odpowiedzieć, bo go sobie jeszcze nie zadałem. No więc bardzo proszę, co to znaczy perfect? Perfekcyjny? Mm, idealny? Present perfect. Czas teraźniejszy, idealny. Idealnie teraźniejszy. No niestety nie. W swoich dotychczasowych filmach na ten temat podkreślałem, że czasy perfect są otwarte i że czas present perfect jest przede wszystkim czasem teraźniejszym, no bo otwartym. Ale teraz być może Was zaskoczę. Perfect z łaciny perfectum oznacza dokonany. A więc perfect to jednocześnie otwarty i dokonany. Jeżeli uczycie się już od jakiegoś czasu języka angielskiego, to z pewnością zauważyliście, że niektórzy nauczyciele, niektóre książki, niektóre podręczniki nazywają czas present perfect czasem teraźniejszym, o, między innymi ja, a niektóre przeszłym. A niektóre to już w ogóle jadą po bandzie i teraźniejszo przeszłym. I to jest okropne. Okropne w tym sensie, że jak ci biedni uczniowie mają to zrozumieć. Ale jednocześnie oni wszyscy, ci od teraźniejszego, ci od przeszłego i nawet od teraźniejszo przeszłego, mają rację. Tak, spróbuję tutaj pogodzić dwie strony konfliktu. Albo trzy. Bo to zależy, z której strony spojrzeć. Właśnie ze względu na to. Otwarty i dokonany. I będzie tak zarówno w przypadku present perfect, past perfect, jak i future perfect. Czy to oparte jest na mieć w teraźniejszości i czasowniku w trzeciej formie, czy na mieć w przeszłości i czasowniku w trzeciej formie, czy nawet na mieć w przyszłości i czasowniku w trzeciej formie. To jest wszystko do siebie jak szlag podobne. Jeżeli powiemy na przykład I have fallen in love, no to na polski przetłumaczymy to jako zakochałem się. I to jest po polsku przeszłość. I po angielsku też chodzi o coś, co już się wydarzyło. Mhm. Ale jednocześnie skupiamy się na teraźniejszości. Mhm. Popatrzcie jeszcze raz na Frediego. Jest zakochany. Być może zakochał się jakiś tam czas temu, ale nas interesuje to, że on jest zakochany teraz. W odróżnieniu od zwykłego I fell in love, które jest przeszłością.
Fell in love with a girl.
I fell in love, po polsku dokładnie tak samo, zakochałem się, opowiada nam jakąś historię z przeszłości. Zakochałem się kiedyś, tam gdzieś. I to jest bardzo ciekawa historia, może wam kiedyś, dzieci, o tym opowiem. Natomiast to jest zakochałem się. O. Hmm. I pomimo tego, że po polsku jedno i drugie brzmi tak samo, to są dwie inne rzeczy. Freddie jest zakochany teraz, a Jack White niekoniecznie. I to już chyba rozumiemy, w razie czego odsyłam do poprzedniego odcinka, który jest dokładnie na ten temat. Present Perfect. Otwarty i dokonany. No bo Freddie się jednak zakochał. To się stało. Albo lepiej nawet dokonany, ale otwarty. Jasne? To teraz przerzućmy to w przeszłość i w przyszłość. I had fallen in love i I will have fallen in love. I słuchajcie, obydwa te dwa zdania też mogą być rozumiane jako i otwarte, i dokonane. Przyjrzyjmy się najpierw temu. Oczywiście musimy się pozbyć tej kropki. Dlaczego? Ponieważ to zdanie raczej nie może sobie istnieć tak o samo sobie. Potrzebuje kontekstu. Najlepiej jeszcze jakiegoś innego zdania. Ponieważ czas past perfect to czas zaprzeszły. A więc on jest dokonany, ale w przeszłości. I jednocześnie może być otwarty, ale w przeszłości. Zobaczcie. I had fallen in love just before you met me. Zakochałem się tuż przed tym, jak mnie poznałaś, tuż przed tym, jak mnie spotkałaś. A więc wtedy, kiedy ty mnie spotkałaś, to ten temat był świeży, to ja wtedy byłem zakochany.
Hmm.
Czyli to, co tu, tylko że w przeszłości. I wtedy to jest jednocześnie dokonane, bo już byłem zakochany, i otwarte, no bo wtedy, kiedy ty mnie spotkałaś, to to było otwarte, byłem zakochany.
Hmm.
Ale czas past perfect niekoniecznie musi być wycofanym czasem present perfect. Czas past perfect jako czas zaprzeszły może też być wycofanym czasem past simple, czyli takim tym zwykłym, najzwyklejszym czasem przeszłym, wrzuconym jeszcze bardziej w przeszłość. Zobaczcie. I went to the doctor's two days ago because two days earlier I had broken my arm. I went to the doctor's, czyli ten zwykły czas przeszły, zwykły past simple. To się stało w przeszłości. Poszedłem do lekarza. Kiedy? Dwa dni temu. Jasne. Ale dlaczego poszedłem? Ponieważ dwa dni wcześniej złamałem rękę. I had broken my arm. A więc wtedy, kiedy ja poszedłem do lekarza, dwa dni temu, to moje złamanie ręki było zwykłą przeszłością. Wtedy też dwa dni temu. Ale już z dzisiejszej perspektywy dwa dni wcześniej. Czyli ile dni temu z dzisiejszej perspektywy złamałem rękę? Cztery. Czas zaprzeszły. Żeby tak pozostać w temacie, w sumie jeszcze lepiej by ten przykład zabrzmiał, gdyby było I had broken my heart. Poszedłem do lekarza dwa dni temu, bo dwa dni wcześniej złamałem sobie serce. No i lekarz dał jakieś tam przeciwbólowe i poszło, nie?
Jasne? Wtedy oczywiście ten past perfect nie jest otwarty. Jest co prawda dokonany, ale nie otwarty. I tak też go możemy użyć. Może być otwarty i dokonany i wtedy jest cofniętym czasem present perfect, a może być otwarty, no i zamknięty i wtedy jest cofniętym czasem past simple. No tak, tak też być może. I jedno i drugie trzeba zapamiętać, ale myślę, że teraz będzie to łatwiej zrozumieć i w sumie warto to umieć sobie rozróżnić. To teraz spróbujmy popatrzeć w przyszłość. Co to znaczy I will have fallen in love? No tak jak powiedzieliśmy, powinien to być czas otwarty i dokonany, tylko że w przyszłości. Jak to możliwe, że czas w przyszłości może być dokonany? O tym mówiłem już kilkakrotnie przy okazji jakichś rozmów na temat czasów przyszłych, ale jak najbardziej może się to wydarzyć. Po prostu mamy na myśli to, że w jakimś momencie w przyszłości jakaś czynność będzie dokonana. W jakimś momencie w przyszłości będziemy mogli powiedzieć, że ona jest już zrobiona, że ona się dokonała w przyszłości. Tak jak tu się dokonała w przeszłości, a tutaj się dokonała w teraźniejszości właśnie teraz, tak tutaj dokona się w jakimś momencie w przyszłości. W jakim? Ano na przykład by the end of this year. I will have fallen in love by the end of this year, czyli ja do końca tego roku się zakocham. A więc do końca tego roku, na koniec tego roku będzie można powiedzieć: o, zakochałem się! Hmm. Na koniec tego roku będzie można powiedzieć to. Więc nadchodzi koniec tego roku i ja mówię, a, this year I have fallen in love. Look at me. Popatrzcie oto, zakochałem się w tym roku, ale w porządku, nie? I to będzie jednocześnie dokonane i otwarte, ale w przyszłości. Co by to było, żeby nie ten Freddy, nie? Ale tak na wszelki wypadek, żeby już całkowicie podsumować temat, popatrzmy sobie może na jeszcze jeden przykład. She has eaten my cake. Ona zjadła moje ciastko. I pomimo tego, że my po polsku mówimy to w przeszłości, zjadła, to nie o przeszłość nam tu chodzi. Jeżeli ona zjadła moje ciastko, to mnie nie interesuje przeszłość, tylko teraźniejszość, bo mojego ciastka nie ma tutaj. Moje ciastko. Jasne? To jest dokonane, bo mojego ciastka nie ma. Ale jest też otwarte, no bo właśnie go nie ma. I to samo otwarcie możemy przerzucić w przeszłość i w przyszłość. When I came back home, I realized that she had just eaten my cake. Kiedy wróciłem do domu, zdałem sobie sprawę, że ona właśnie zjadła moje ciastko. Że się spóźniłem i zjadła. I nie było tego ciastka wtedy. Czyli wróciłem do domu i zastałem sytuację otwartą. Nie było ciastka. I dokonaną. Przecież mówię, że nie było. No i w przyszłości? I will have eaten your cake by the time you come back. A teraz ja zjem twoje, zanim ty wrócisz. I wtedy dla ciebie to będzie sytuacja dokonana, Nie będziesz miała ciastka i otwarta. Oj, nie będziesz miała ciastka. Wtedy w przyszłości będzie to dla ciebie otwarte. Jasne? Podsumowując, czas Present Perfect to jest czas otwarty i dokonany w teraźniejszości. I to jest w tym czasie najważniejsze, a jeżeli chcecie szczegółów, zapraszam do filmów, w których już coś więcej na ten temat powiedziałem. Czas Past Perfect to jest czas, który jest już dokonany w przeszłości. A więc mamy jakiś punkt odniesienia i to się wydarzyło jeszcze wcześniej. Albo na świeżo i wtedy jest to czas przeszły i otwarty jednocześnie w tej przeszłości, albo wydarzyło się ileś tam czasu jeszcze wcześniej. I wtedy jest to czas owszem dokonany, no ale przeszły nawet w tej przeszłości. Dlatego po całości jest on zaprzeszły. I tak wchodząc bardziej w szczegóły, może to być wycofany Present Perfect albo wycofany Past Simple. A więcej szczegółów możecie znaleźć na ten temat tutaj, linki w opisie. No i czas Future Perfect to jest czas dokonany i otwarty jednocześnie w przyszłości. Używamy go, kiedy chcemy powiedzieć, że w przyszłości będzie coś dokonane, ale jednocześnie otwarte. I taka ważna podpowiedź, jeżeli piszecie jakiś test, jakiś egzamin, nie wiem, maturę czy inny certyfikat i widzicie wyraźne odniesienie do przyszłości, a więc widzicie, że to zdanie jest o przyszłości, a do tego macie by. Może być samo by z jakimś tam określeniem czasu, ale bardzo często to jest by the end of. To nad głową powinna Wam się pojawić ogromna żółta żarówa, która będzie Wam krzyczeć Future Perfect, Future Perfect. Czasy Perfect uważam za podsumowane. W tym momencie możecie sobie na przykład zapauzować film i print screenować tablicę, ale jeżeli Wam się nie chce, to to samo zdjęcie znajdziecie już za chwilę na Instagramie Rock Your English oraz tutaj na YouTubie w zakładce Społeczność. I zapraszam serdecznie i do zakładki Społeczność i na Instagrama Rock Your English. Zapraszam też na Facebooka Rock Your English, a nawet na Patronite'a Rock Your English. Tam wszędzie całkiem fajnie jest. Zapraszam też w najbliższy poniedziałek, a przy dobrych wiatrach pewnie w każdy poniedziałek o dziewiętnastej piętnaście, dziewiętnastej dwadzieścia na Instagrama, na live'a. To będzie takie after party, na którym będziemy sobie mogli porozmawiać o tym, co było dziś w odcinku, albo też o jakichś innych rzeczach. Niedługo kwadransik, ale sobie pogadamy. A w piątek koło godziny osiemnastej zapraszam na live'a tutaj na YouTube'a. Porozmawiamy sobie o tym, co tam wybierzecie w ankiecie. Ankiecie, którą można znaleźć z kolei właśnie w zakładce Społeczność tutaj. Wszystko to się może wydawać dość skomplikowane, także na wszelki wypadek jeszcze raz. Live'y na Insta w poniedziałki o dziewiętnastej piętnaście. Króciutko, szybciutko, ale miło i myślę całkiem rzeczowo. I live'y na YouTubie w piątki około godziny osiemnastej, pewnie tam tuż po. I tu będzie trochę dłużej. I tam będzie zawsze to, co wybierzecie w ankiecie w społeczności na YouTubie. No i oczywiście i przede wszystkim zapraszam wszystkich w sobotę za tydzień na kolejny odcinek. Dziękuję bardzo serdecznie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Rock Your English. I ciastko.